Zadanie trzydzieste pierwsze. Na rysunku przedstawiono czworokąt zbudowany z dwóch trójkątów prostokątnych. Dane są długości boków. I tak, wiemy, że A B jest równe B C. To możemy sobie w ten sposób zaznaczyć. I że one wynoszą po jeden. Oraz A D jest równe pierwiastek z dwóch. Czyli możemy na tej podstawie policzyć wszystkie pozostałe długości boków tych dwóch trójkątów i tego całego czworokąta, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Czyli tu podstawiam pod Pitagorasa, czyli suma kwadratów dwóch przyprostokątnych, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa, plus jeden do kwadratu to jeden, równa się B D kwadrat. Czyli B D kwadrat to będzie trzy, czyli B D będzie pierwiastek z trzech. No i teraz znowu podstawiając pod Pitagorasa możemy jeszcze długość C D policzyć, czyli tak, jeden do kwadratu to będzie jeden, plus pierwiastek z trzy do kwadratu to trzy, równa się C D do kwadratu. Czyli cztery to jest C D kwadrat, czyli C D będzie równe dwa. No i teraz tak, pytanie tutaj dotyczy boku C D, jaką on ma długość, no to długość boku C D wyszło nam, że będzie dwa, czyli odpowiedź będzie B dwa.